Dobra, zakładka ekonomii i handlu, bo o obu rzeczach tutaj niestety będziemy mówili sobie nazmiennie, że tak powiem. Jeżeli idzie o zakładkę ekonomii, na samym początku największe nasze przychody miesięczne czerpiemy z poboru podatków. Potem mamy handel, potem mamy produkcję i tam gdzieś tam jest sobie złoto. Nie zmienia to faktu, że jednak ten region posiada mnóstwo bardzo rzadkich, bardzo drogich, Boże, jak to powiedzieć, przedmiotów do produkcji, uciekło mi słowo totalnie, no ale rzadkich zasobów, takich jak jedwab, takich jak tutaj ubrania, klothy, szmatki te nasze, potem ceramika, która wzrośnie z czasem, no na początku nie jest za droga, nie, chociaż już jest od początku, ale herbata na pewno będzie drożała z czasem, ceramika też wydaje mi się, że będzie drożała. Do tego posiadamy dość spore zasoby irona, żelaza i tutaj miedzi, więc to jest warto rozwijać. No i mamy też jedną prowincję ze złotem, którą również też możemy sobie troszeczkę zboostować. Mamy też tutaj przyprawy, nie za dużo, ale też warto jest sobie boostować tego typu prowincje poprzez rozbudowę tam workshopów i odpowiedniej manufaktury. Przy czym na początku, jednak jak tutaj patrzę na to, co tutaj dostajemy, największe bonusy zgarniamy jednak z taxationu w większości tych prowincji. Tak, jakby tutaj nie patrzeć. Bo prawdziwa siła produkcji, zwiększenia produkcji czyje się z combo zbudowania workshopa plus odpowiednia manufaktura. To combo jest po prostu znacznie większym bonusem dla naszego dochodu niż stawienie samego workshopa, niż samej manufaktury. Warto jest po prostu tak budować. Zdaję sobie z tego sprawę, że zbudowanie najpierw świątyń, a potem zajęcie się budowaniem tego komba, że tak powiem, workshop plus manufaktura, spowoduje, że czasem będziecie musieli skasować jakieś budynki z czasem. No ale jest to normalne, ponieważ manufaktury odkrywają się praktycznie przez cały rozwój gry, tak? Nie wiem, kiedy ostatnio się... Tutaj 14 poziom technologii, 14, 11, czyli do mid-game'u, no to będzie, nie wiem, 1600, no jak te technologie się odkryją, więc za 150 lat, tak, więc tutaj warto jest najpierw czerpać te dochody z świątyń i potem dopiero przełączyć się na te odpowiednie produkcje. Przy czym, jeżeli ja bym zwiększał tutaj jakoś te obszary produkcyjne, zacząłbym od kantonu, żeby właśnie zwiększać dochód w tym obszarze handlowym, który jest najdalej od tego obszaru, w którym będziemy zbierali nasz dochód, czyli w Beijingu. Ponieważ tutaj będziemy przesyłali. I w sumie może teraz zajmijmy się na chwilę tym handlem. Tak, zobaczcie sobie, jak tutaj to wygląda. Kanton jest najdalej z tych centrów handlowych, który posiada, znaczy obszarów handlowych, które posiadamy. On przesyła tutaj do Hangzhou, tak, w którym mamy też dość spore udziały. Potem stąd, zamiast przesłać bezpośrednio do Beijingu, lepiej sobie właśnie przesłać do Xi'an.
I z Xi'an tutaj mieć handlarza, który nam będzie przysłał do Beijingu, tak? Jakoś tak sobie to ustalić. Obecnie bym zabrał sobie... Czekajcie. Dwóch handlarzy mamy. Jednego nam brakuje, żeby to fajnie wyglądało. No to ewentualnie na ten moment bym jednak tutaj przesyłał. Na pozycji startowej bym jednak przesyłał i cofam to z Kantonu do Hangzhou i z Hangzhou do Beijingu, ponieważ brakuje nam jednego tradera, ale jeżeli gdzieś pozyskacie trzeciego, a w zasadzie jesteście bardzo szybko, możecie pozyskać trzeciego tradera poprzez zdobywanie tych obszarów w Indiach, tak? Tylko nie możecie bezpośrednio z sobą, nie, możecie bezpośrednio z sobą graniczyć. Nie możecie dodać ich do state'ów, musicie tutaj sobie po prostu potworzyć te, chociaż chyba tych obszarów nie możecie. Kuźwa, kraje europejskie mogą chyba tylko tworzyć te... Czy musi być to różny kontynent? Holender, nie pamiętam. Za nic nie pamiętam, jak to jest z tymi kompaniami handlowymi. No ale nieważne. Będziecie mogli też mieć dość szybko handlarzy z kolonii. To tam na bank. Tutaj kompanii handlowych chyba nie macie, z tego co pamiętam. Jeżeli jesteście krajem azjatyckim, kompanie handlowe mogą mieć chyba tylko kraje europejskie. No ale tak czy siak, póki macie dwóch handlarzy, przesyłajcie sobie tak bezpośrednio tutaj po tej linii. Jeżeli się pojawi trzeci, jak najszybciej prześlijcie do Xi'an i z Xi'an przesyłajcie tutaj, ponieważ pamiętajcie o tym, że przesyłanie z każdego, między każdym trade regionem, zanim to trafi tutaj, gdzie sobie kolektujemy, przesyłanie zwiększa nam pieniądze o jakiś tam procent. Im dalej, tym większy procent. Im dłuższa ta ścieżka, tym więcej procentowo zarabiacie, tak? Więc jest to bardzo opłacalne budowanie jak najdłuższych ścieżek przy przesyłaniu handlu. I zacząłbym od kantonu, potem jeżeli idzie o rozwój ekonomiczny, produkcji, budowania manufaktur i workshopów, bym zaczął od kantonu, Hangzhou i potem w Beijingu, żeby po prostu te trzy regiony były jak najbogatsze, jeżeli idzie o produkcję. Jeżeli idzie o rozwój pod względem podatków, to wszystko jedno tak naprawdę, bo to nie ma wpływu na wasz handel. No i na umacnianie pozycji w handlu każdy niestety z tych trzech jest bardzo ważny. Jeżeli idzie o ważność, to mam wrażenie, że Beijing będzie najważniejszy, potem Hangzhou i na koniec będzie Kanton. Akurat ważny, jeżeli idzie o utrzymanie dużej wartości w handlu, tak? Bo jednak najważniejszy jest mieć tą największą wartość zbierania i udziału w rynku na tym, w którym zbieracie pieniądze albo przez który przepływa bardzo dużo pieniędzy, tak? Więc tak by to wyglądało, jeżeli idzie o handel i budowanie ekonomii w Mingu. Czy jest to coś, o czym by warto było wspomnieć?
Jeżeli idzie o podboje, no to widzicie, że tutaj ewidentnie musicie podbić sobie Daiwei, musicie rozbudować flotę handlową, którą raczej wyślecie do kantonu. Beijing, widać, że tutaj trzeba podbić tereny Hordy, mimo iż to nie będzie miało jakiegoś tam dużego znaczenia na ich wpływ, ponieważ Horda zazwyczaj jest kiepska w handlu, więc tutaj o konkurentach Mongolia, chociaż akurat tutaj ma te tereny, więc widać, że będzie trzeba Mongolię mocno pocisnąć, a tutaj pewnie Daiwei jest takim, zgadza się, obszarem, który trzeba podbić <laughs> jak najszybciej, żeby zdobyć, jak najszybciej zwiększyć te wpływy. No i ogólnie handel jest bardzo ważny dla Mingu. Jeżeli idzie o przychody, można warto się tam zastanowić, wziąć sobie Trade Ideas, ale nie jest to konieczne jednak też z drugiej strony, bo ekonomiczne idee o wiele bardziej by nam się tutaj przydały, jeżeli idzie o rozwój tego naszego całego regionu, bo zwiększyłyby nam o wiele bardziej tutaj rozwój, jak i byśmy mogli wtedy też developmentowo rozwijać te najważniejsze prowincje. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie już mieli te nadwyżki punktów i będziecie coś developmentowo rozwijać, to rozwijajcie sobie od najbardziej wartościowych tych dóbr produkcyjnych i możliwe, że też tutaj złoto byłoby z jednym z tych obszarów, które należałoby rozwijać w pierwszej kolejności, żeby mieć jak największy z niego dochód. Pamiętajcie też, że przy tych rozwojach nie będziecie widzieli prawdziwej wartości, ponieważ wszystkie wasze prowincje mają 50% autonomii, więc dopiero największy dochód zyskacie, kiedy reformujecie formę rządów. O tym musicie pamiętać, że te liczby, które tutaj widzicie na tym całym rozwoju, są zaniżone o połowę. Tak, musicie o tym pamiętać, minimum o połowę. Bo mogą być o więcej, tak? Przecież tutaj autonomia jest też chyba gdzieś widoczna. I wszędzie mamy, nie dobra, wszędzie mamy 50. I tego nie zniszczymy w żaden sposób, ponieważ to jest forma rządów, jaką mamy tutaj w Mingu. No i tak by to wyglądało. Jeżeli idzie o podbijanie jakichś kolejnych trade nodów, w którą stronę bym zmierzał, to po zabezpieczeniu Kantonu, Xi'anu i Beijing zmierzałbym do podbiciu Yume, bo on tutaj by nam fajnie też również wszystko zbierał. Zobaczcie, jaki można byłoby sobie fajny trade node zrobić. I tutaj bym to zbierał, ponieważ z Beijingu jest to jedyny trade node, który tutaj przesyła. Beijing przesyła tylko tutaj. I jest to dość w zasadzie problematyczne, bo potem leci nam tutaj do Kaszmiru. Z Kaszmiru potem moglibyśmy przesłać do Laby i do Bengalu. Czyli widzicie, można naprawdę tutaj zbudować dość spory trade node w tą stronę. Przesyłając sobie te pieniążki po prostu w takiej zakręconej drodze i co by nam to zboostowało, to raz, dwa, trzy, cztery. No, ładnie. Myślę, że około 100% byśmy, że dukat stąd to by wzrósł gdzieś o 100%, jakby był tutaj. Oczywiście możliwe jest też, żebyśmy zrezygnowali z trade node'a z Beijing, Xi'anu. Chociaż Xi'an... Nie, on nie może tutaj przesłać, może też najwyżej do tego tutaj w lewo przesyłać.
Niestety. No ale natomiast Kanton i Hangzhou mogą przesłać do Malaki. Malaka jest też takim ważnym centrum handlowym, zwłaszcza tutaj dla Indochin obszaru. I z Malaki możemy też również przesłać do Bengalu. Więc tak naprawdę w całym tym azjatyckim obszarze Bengal jest jednym z najważniejszych ośrodków handlowych, który byłoby wyjebiście sobie zdobyć i wtedy można zbudować naprawdę potężne imperium handlowe. Dobra, myślę, że to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, no to będę odpowiadał na nie w komentarzach. A i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!